Program rewitalizacji społecznej Razem Łatwiej jest przedsięwzięciem pilotażowym realizowanym w ramach projektu systemowego Centrum Zasobów Ludzkich w Warszawie pod nazwą Rewitalizacja Społeczna, działanie 1.2, wsparcie systemowe instytucji pomocy integracji społecznej, priorytet pierwszy, zatrudnienie i integracja społeczna, program operacyjny Kapitał Ludzki. Wartość przedsięwzięcia to ponad 1 000 000 złotych.
Celem tego projektu bowiem jest integrowanie ludzi nie tylko w grupach jakichś zawodowych, problemowych, ale przede wszystkim środowiskowo. Chcemy, aby wskazać w ramach tego projektu uczestnikom alternatywne formy spędzania czasu w odniesieniu do tych, które dotąd podejmowali. Chcemy, aby zauważyli, że na sąsiedniej ulicy, czy nawet w budynku obok żyją osoby, które w podobny sposób zamierzają spędzać swój czas i osiągać pewne efekty, a więc aktywizować się, generalnie rzecz określając, społecznie.
Działania w ramach programu rewitalizacji społecznej Razem Łatwiej realizowane są w okresie od 1 grudnia 2013 roku do końca listopada 2014 roku na terenie trzech obszarów miasta Inowrocławia: Śródmieście, Osiedle Toruńskie i Piastowskie oraz teren ulicy Pakowskiej i Magazynowej.
Każda część miasta jest bardzo ważna. Nie tylko Park Uzdrowiskowy Solanki, który jest naszą wizytówką, ale każda część miasta, każda dzielnica. Razem jest łatwiej. Ten program, który realizujemy, Razem jest łatwiej, on ma służyć ożywieniu, w nawiązywaniu takich wzajemnych kontaktów przez tych ludzi, którzy potrzebują wzajemnego wsparcia i nakłonieniu ich do takich wspólnych spotkań, środowiskowych spotkań, realizowania programu, na jaki pozyskaliśmy środki z Unii Europejskiej. Zdobyliśmy około 1 000 000 złotych z zewnątrz na realizację tych zadań. I będę bardzo szczęśliwy, jeżeli uda nam się ten program zrealizować w całości. Będzie efekt polegający na tym, że spotkamy ludzi zadowolonych, szczęśliwych, którzy powiedzą, że warto było skorzystać z tych wspólnych spotkań To znaczy, że środki nie były wydatkowane nadaremnie, wyrzucone w błoto. Inowrocław zamieszkują również ludzie potrzebujący wsparcia, pomocy, a jeżeli my pokażemy im, że na zasadzie wzajemnej pomocy, wzajemnych kontaktów, które mogą się nawiązać, łatwiej będzie im żyć, łatwiej będzie pokonywać trudności, te związane z chorobą, z życiem codziennym, z różnymi problemami środowiskowymi w miejscu, gdzie tutaj zamieszkują lub pracują, to myślę, że wszyscy będziemy zadowoleni z realizacji takich zadań.
Chodź, chwyć mnie za rękę, pójdziemy, bo szczęście będzie pięknie. Zamiast wciąż
W związku z realizacją programu rewitalizacji społecznej Miasto Inowrocław, Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej w Inowrocławiu nawiązało partnerstwo z Terenowym Komitetem Ochrony Praw Dziecka w Inowrocławiu, Polskim Towarzystwem Ekonomicznym Oddział w Bydgoszczy. Liderem programu rewitalizacji społecznej Razem Łatwiej jest Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej w Inowrocławiu.
Poznawanie nowych ludzi. Starsi bardzo dużo też nam pomagają, wspierają i w ogóle. To znaczy, że rozumiemy tych starszych, jacy oni są, co przeszli w życiu.
Głównym celem programu rewitalizacji społecznej jest przeciwdziałanie rozwojowi negatywnych tendencji społecznych i wykluczeniu społecznemu u 126 mieszkańców i ich rodzin z obszarów rewitalizacji wyznaczonych w lokalnym programie rewitalizacji miasta Inowrocławia na lata 2008-2015, w tym poprzez szkolenie 40 pracowników lidera i partnerów w okresie od grudnia 2013 roku do listopada 2014 roku. Program przewiduje ponadto ożywienie trzech placów zabaw przy ulicy Zapadłe, ulicy Błonie i przy ulicy Pakowskiej w okresie od lipca do sierpnia poprzez działanie 5 animatorów, którzy prowadzić będą zajęcia z dziećmi uatrakcyjnione konkursami i drobnym poczęstunkiem. Zaplanowano również dwie duże imprezy, piknik rodzinny dla około 500 osób, a także konferencję zaplanowaną na miesiąc listopad dla około 360 osób promującą rewitalizację miasta.
Piknik ma mieć szersze znaczenie. Chcemy, aby właśnie ludzie zaczęli zauważać się wzajemnie. Nie tylko w tym wąskim gremium rodziny, najbliższych sąsiadów, ale żeby bardziej przyjaźnie spoglądali i oceniali wszystkich tych, którzy mieszkają, niezależnie od tego, czy akceptują ich zachowania, czy też nie do końca.
Szereg zadań w ramach projektu zostało już zrealizowanych, inne są w trakcie realizacji. Zrealizowano m.in. warsztaty filcowania czy warsztaty tworzenia biżuterii.
Realizujemy wiele działań w ramach tego projektu, wiele działań merytorycznych, między innymi grupę wsparcia dla rodziców, no głównie to uczestniczkami są kobiety i podczas Realizacji tego przedsięwzięcia planujemy również tygodniowy wyjazd matek z dziećmi do ośrodka wypoczynkowego. Również następnym z działań takich merytorycznych to jest terapia par. Widzimy potrzebę takiej pomocy terapeutycznej bezpłatnej dla rodzin, par, które nie radzą sobie albo mają trudność w poradzeniu sobie z wieloma sytuacjami. Prowadzimy zajęcia socjoterapeutyczne dla młodzieży. Będziemy realizować takie zadanie jak spotkania tematyczne. To będą wykłady dla uczestników, będą dotyczyć uzależnień, historii Inowrocławia i Kujaw i prawa lokalowego. To są takie trzy bloki tematyczne.
W trakcie realizacji są warsztaty osobistego wizerunku, a także grupy zainteresowań dla młodzieży, grupa plastyczna, fotograficzna czy filmowa. Ważnym aspektem projektu jest integracja międzypokoleniowa.
Bardzo mili ludzie, bardzo miłe spotkania. Wszystko na tych spotkaniach można robić. Tego się można nauczyć, tamtego się można nauczyć, a w życiu nieraz wszystko się przyda. Bardzo mi miło z tego powodu, że zostałem dopuszczony do takiego czegoś. Nigdy się nie spodziewałem, że takie coś istnieje w ogóle, a ta jednak Unia Europejska dała takie możliwości, żeby można się było integrować.
Dzięki projektowi unijnemu mogą i emeryci, osoby starsze uczestniczyć w takich projektach, ponieważ dla mnie to nie jest już pierwszy projekt, więc tutaj mamy taką integrację między innymi międzypokoleniową. Rozmawiamy z młodzieżą, integrujemy się razem. No jest wspaniale, różne rzeczy robimy. Dla nas to jest możliwość wyjścia z domu, bycia razem, wspólnie przy kawie można różne, czy herbacie można różne rzeczy robić, prawda?
Szersze informacje na temat realizacji projektu dostępne są na stronie internetowej, a także na profilu na Facebooku.